Bezczynność to jest taka powolna śmierć. Przez to, że na przykład wstawanie z rana jest ciężkie, śpimy dłużej. Przez to, że czytanie książek jest nudne i trudne, po prostu tego nie robimy. Przez to, że medytacja jest mocno nużąca, tego nie robimy. Zmywanie naczyń jest nudne. Sprzątanie domu. Eh. I dyskomfort, który odczuwamy właśnie przez to, bardzo często paraliżuje nas przed tym, żeby cokolwiek w ogóle robić. I później zanurzamy się w tym TikToku, YouTubie, Instagramie i tylko obserwujemy. Dosłownie tylko obserwujemy, jak na przykład znajomi się odsuwają od was, jak rodzina się starzeje, jak rodzina się też od was odsuwa, jak oceny w szkole na przykład spadają, jak trochę umieramy w środku. I unikając tego dyskomfortu na przykład ze wstawania wcześniej, śpimy dłużej, przez co te wszystkie działania, które aktualnie wykonujemy, powodują to, że rozkwita coś gorszego niż ten dyskomfort z danej sytuacji w danym momencie. A jest to właśnie ten ból obserwowania tego wszystkiego, co się wokół zmienia. A najczęściej nie będzie się zmieniało na lepsze, bo na przykład jeżeli chodzi o wiek, no to nigdy już się nie cofniesz z tym wiekiem. Jeżeli chodzi o zdrowie, bardzo często będzie się pogorszało z czasem, a nie polepszało. I nieważne, czy dorastałeś w bogatej czy biednej rodzinie, ból będzie nieodzownym elementem twojego życia. Tylko musimy pamiętać, że mimo tego, że jest nieunikniony, można z nim negocjować. Bo ból nam coś odbiera, ale też nam może coś dać. I ty musisz zdecydować po prostu, który ból będziesz wybierać, bo są dwa rodzaje bólu. Jeden jest taki, który jest w tym momencie. W tym na przykład, że wstaniesz z tego rana i dostajesz takiego mocnego plaskacza na pysk, dlatego że wstałeś, bo czujesz ten dyskomfort, czujesz, że nie chcesz tego robić. I wtedy przyjmujemy ten ból dosłownie na klatę. Przyjmujemy go teraz, w tym momencie. I ten ból zmusza nas do rozwoju. Cały czas przyjmujemy go na klatę i przez to jesteśmy w stanie się polepszyć. Przez to jesteśmy w stanie wstać z tego rana, przez to jesteśmy w stanie napisać w tym momencie tą pracę, przez to jesteśmy w stanie pójść do tej pracy albo zacząć pracować nad tym, nad czym chcieliśmy wcześniej pracować. I ten ból jest w tym momencie. I dzięki takiej dobrowolnej akceptacji tego bólu, dzień po dniu cały czas go będziemy doświadczać, ale będziemy go przyjmować w tym momencie tu i teraz i będziemy się polepszać z tym, że będziemy iść dalej z tym bólem, ale cały czas się polepszać. Stajemy się osobą, z której jesteśmy sami dumni, z której inne osoby są dumne, na której można trochę polegać, dlatego że wiedzą, że jesteś na tyle zdyscyplinowany, żeby wziąć wszystko na siebie, żeby w tym momencie zrobić coś, co jest ciężkie, a nie odkładać tego w czasie. A drugi ból będzie taką trucizną, która jak wypijesz, to nawet nie poczujesz za dużo. Czyli powiedzmy, że to będzie taka kola. Nawet głupie porównanie, ale taka kola, którą jak wypijesz szklankę, nie poczujesz za dużo. Jak wypijesz drugą, trzecią, piątą, dziesiątą, to ten cukier po prostu przyjdzie ci do organizmu i na przykład zęby ci zaczną wypadać od tej ilości cukru. I to nie zobaczysz przy tej pierwszej szklance, tylko zobaczysz przy setnej czy dwusetnej. Tak samo jest z alkoholem. Jeżeli wypijesz jeden kieliszek alkoholu, totalnie nic się nie zmieni w twoim życiu, ale zwiększając ilość, po prostu będziesz w coraz gorszym stanie, I na samym początku staniesz się pijanym, a później będziesz zdrowotnie na tym cierpieć. I podobnie jest z tym drugim rodzajem bólu, czyli odkładasz cały czas wszystko w czasie. Nie wstajesz w tym momencie rano, przez co nie będziesz mieć tego bólu, że musisz wstać, ale później będziesz mieć ból z tego, że nie miałeś czasu podczas dnia. I przez to, że on jest strasznie powolny, wyczerpuje twoją duszę po prostu z czasem. Bo zaniedbując siebie, tracimy do siebie szacunek. Jak będziesz się zaszywać na tej kanapie albo na łóżku jeszcze z jakimiś chipsami w ręku, pozwolimy, żeby chaos przejął nasze życie. Więc ty musisz wybrać, który ten ból będzie dla ciebie lepszy. Czy ten ból właśnie z działania w tym momencie, czy ta powolna trucizna, która cię będzie wyżerać od środka, aż w końcu nic z tego nie zostanie.